Różne opcje kawy, a to właśnie po to, żebyście wybrali to, co pasuje Wam najbardziej. Dzisiaj moja kawa będzie z cynamonem cejlońskim i zwracajcie uwagę na to, żeby to właśnie był cynamon cejloński, a do tego jeszcze dodatkowo będzie olej kokosowy nierafinowany, który jest źródłem MCT, czyli średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Moi drodzy, podaję Wam po to różne opcje właśnie picia kawy z różnymi dodatkami, czy na przykład ze śmietanką, oczywiście wybieramy bez karagenu, natomiast każdy z nas lubi co innego. No, mogłam ją troszeczkę wcześniej wyjąć z lodówki, ale to nic. I pamiętajcie o tym, że cynamon cejloński świetnie wpływa na regulację poziomu glukozy, a dzięki temu również korzystnie będzie działał na insulinę, a średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe są świetnym źródłem energii, a zatem taka kawa będzie bardzo smacznym i zdrowym połączeniem, który ma korzystny wpływ na metabolizm. A jeżeli jeszcze dodatkowo lubisz na przykład kardamon, to również proponuję taki dodatek.